Cześć, witaj na medytacji, wizualizacji prowadzonej, w trakcie której wybierzemy się w podróż. Poprowadzę Cię do Twojej wewnętrznej świątyni, do świątyni serca. Ale najpierw zrób kilka głębokich oddechów. Poczuj lekkość, poczuj spokój. Wyobraź sobie, że w Twojej głowie, w samym jej środeczku jest winda, drzwi do windy. Otwórz te drzwi i wrzuć do tej windy wszystkie myśli. Wszystkie myśli, które to teraz do Ciebie przychodzą. Wszystkie myśli, stres, ból. Wszystko to wrzuć do tej windy. Włóż, niech tam wejdą. Zamknij drzwi i zjedź windą w dół. Bardzo powoli zjedź windą w dół do serca. Kiedy otworzysz drzwi, zobaczysz, że znajdujesz się w bardzo pięknym, nieznanym ci miejscu, w którym jest całkowicie ciemno. To może być jaskinia, to może być piwnica, strych albo sala zamku, pokój w jakimś domu, w twoim wewnętrznym domu. Gdziekolwiek by to nie było i cokolwiek by to nie było, jest to świątynia serca. W tej chwili jest w niej całkowicie ciemno. Całkowicie panuje ciemność. Ale ty masz przy sobie światło. Delikatne światełko świecy. Zapal ją teraz. Możesz jak w bajce po prostu zrobić I ona się zapali. To delikatne światełko będzie tutaj Twoim przewodnikiem w komnacie serca, w świątyni serca, w Twojej wewnętrznej świątyni. Poczuj i zobacz, jak Tobie tam jest, w tej ciemności, tylko delikatnie rozświetlanej płomieniem świecy, delikatnym światełkiem. Przejdź się ze świecą w dłoni po komnacie, po miejscu, w którym jesteś i zobacz, na co padnie światło, na jakie elementy, na jakie fragmenty tego miejsca padnie światło. Może na biblioteczkę z książkami, może na obraz na ścianie, może jakieś drzwi, może jest tam lustro, może jest to komnata, w której dawno nie byłaś i jest tam kurz, pajęczyny. To twoje święte wewnętrzne miejsce. Może jest tam bardzo dużo klejnotów, które teraz w świetle świecy błyszczą, rozświetlane jej migotliwym blaskiem. Pobądź sobie tam w tym miejscu i pochodź, popatrz, zobacz, na co pada światło. Delikatne, migotliwe, rozświetla tylko maleńki, maleńki fragmencik tego miejsca. Pozwól sobie tam być. Pozwól sobie czuć radość i wdzięczność ze spotkania z Twoją historią, z Twoją przyszłością i przeszłością, z tym, co jest dla Ciebie ważne. Zobacz, czy na ścianie nie ma obrazów Twoich bliskich, zdjęć. Zobacz, czy światło nie pada na prostokąt okna. Co za nim zobaczysz? Co jest w tym oknie? Może widzisz lustro i zobacz, kogo widzisz w lustrze. Jak wyglądasz w odbiciu, opromieniona światłem, delikatnym światłem świecy, żywym światłem.
Opromieniona, opromieniony. Ale zobacz też cień i cienie. Tam, gdzie jest światło, jest również cień. Jesteś pełna światła, jesteś w świetle, ale jest też cień, w którym jesteś. Jest też twój cień. Możesz postawić świecę w jakimś centralnym miejscu tego pomieszczenia, świątyni. Jest tam na pewno albo wysoki cokół, albo może stół, a może szafka, która stoi w centralnym miejscu. Postaw na tym świecę. Nie musisz jej cały czas trzymać w dłoni. Może sobie stać i opromieniać to pomieszczenie i ciebie. I kiedy będziesz przechodzić pomiędzy różnymi sprzętami, elementami, od jednego miejsca w tym pomieszczeniu do drugiego, zobacz swój cień. <laughs> Zobacz, w jaki sposób wygląda, jak migocze w świetle świecy, na co pada. Może na owa lustro, a może pada na prostokąt okna, a może pada na czystą, jasną ścianę. I wyraźnie go widzisz. Możesz się powygłupiać, pomachać rękami, zrobić jakieś śmieszne pozycje, wygibasy. Pobaw się tym cieniem. Zobacz, cień to jest ta ukryta część w tobie, która widoczna jest tylko wtedy, gdy jest światło. Zobacz, że gdy nie ma światła, nie ma też cienia. Dzięki światłu możemy zobaczyć tę ukrytą część, tę, której zwykle nie dopuszczasz do siebie. Przyjrzyj się swojemu cieniowi. Przyjrzyj się tej postaci, którą widzisz. Zobacz, czy jest ci bliska. Zobacz, kogo przedstawia i co przedstawia. Zobacz, że cień jest nierozerwalnie połączony z tobą. Jest częścią ciebie. Tylko ty możesz go ożywić, możesz nadać mu kształt. Tylko ty możesz go do siebie przyjąć.
Cień będzie zawsze przy tobie, tak jak światło. Zobacz, jaki ten cień jest. Zaprzyjaźnij się z nim. Przejdź się wokół tego pomieszczenia, świątyni i zobacz, jak w różnych miejscach ten cień wygląda inaczej. Kiedy jesteś bliżej świecy, kiedy jesteś dalej od świecy, kiedy jesteś bliżej ścian i dalej od nich. Może być mniejszy lub większy. Pozwól, żeby świeca zapłonęła jasnym, mocnym światłem. W tym świetle widzisz coraz więcej szczegółów. Twoje oczy przyzwyczajają się do mroku. W świetle świecy w twojej wewnętrznej świątyni serca możesz znaleźć wiele szufladek, wiele półeczek, na których poukrywane są skarby. Pochowane są skarby. Jedne z nich to twoje radości. To radość, miłość i szczęście. Wszystko to, czego doświadczyłeś i przynosiło ci swobodę, lekkość, poczucie szczęścia. Teraz możesz się im poprzyglądać, czy wyglądają jak kwiaty, czy jak pamiątki z podróży. Może <clears throat> jest tam stateczek, może jest tam zaczarowany kamień w kształcie serca. <laughs> Może są tam zasuszone kwiaty, może muszle z nad morza. Może jest szkatułka pełna pieniędzy. Możesz je mieć w sercu, dlaczego nie? Może są tam ślady czułych dłoni babci, jej biała chusteczka, którą kiedyś dostałeś.
Albo dostałaś. Może są tam cukierki, które dziadek wyjmował z kieszeni. Głęboko ukryte w sercu, w najniżej położonej szufladce. A może gdy się wespniesz na palcach, to zobaczysz, że u góry jest pudełko bardzo kolorowe. I w tym pudełku są szkiełka, są kawałeczki papierków, bileciki, rysunki, połamane kredki. Może jest tam pukiel włosów kogoś ukochanego. Pobądź sobie tam i poprzyglądaj się. Zobacz, ile masz wspaniałych, wartościowych rzeczy w tym sercu. Ile jest tam wspomnień. Ale oprócz tych jasnych, radosnych, są też blizny. Wyglądają jak rysy na ścianach, wyglądają jak popękane kawałeczki mebli, szkiełka połamane, jak rozbita filiżanka. Popatrz, że taka filiżanka może zostać przez ciebie sklejona. Masz teraz czas, masz teraz chwilę, aby magicznym, zaczarowanym klejem swojej miłości, swojej ufności, czułości skleić fragmenty w całość. Pogłaskać blizny na ścianach. Możesz w świetle świecy zobaczyć ich kształt, pogłaskać dłonią, a każdy twój dotyk od wewnątrz, od wewnątrz serca, każdy twój dotyk powoduje, że te blizny się zacierają. Jest tam blizna po utracie kogoś bliskiego, blizna po śmierci babci, po odejściu twojej miłości, partnera, partnerki, po rozstaniach. Są tam blizny zranienia po złych słowach, przykrych, trudnych.
Jest rozbita figurka słonia albo delfina. Możesz teraz wziąć ją w ręce, połączyć elementy, podziękować. Podziękować swojemu sercu za pamięć, za przechowanie tego, co trudne, co bolesne i za możliwość zabliźniania. <laughs> Poczuj, jakie to jest ważne, że możesz tam być. Możesz sobie przypomnieć. Możesz też leczyć, uleczać, uzdrawiać. Możesz w świątyni serca dokonać wielu procesów, zintegrować się z cieniem, zapoznać z nim, ale też pobyć pośród ważnych dla siebie przeżyć, chwil, ważnych istnień, ważnego bycia razem i ważnego bycia osobno. Wszystko jest w porządku. Zobacz, jest światło, jest cień. Wszystko jest z tobą w porządku. Zobacz, jak światło świecy rozjaśnia się i rozjaśnia. <laughs> Zobacz, ile kolorów jest w twoim sercu. Nie jest tam tylko ciemno i zakurzono. Jest tam też kolorowo. Zobacz te kolory. Twoje ulubione. Zobacz, jak światło, które jest w twoim sercu, rozpromienia się coraz bardziej i bardziej. Zobacz, jak ono rozchodzi się, wypełnia całą twoją wewnętrzną świątynię, wypełnia świątynię serca, ale też wypływa poza nie. Tak jakby w sercu było wiele okien, jakby w sercu było wiele drzwi, przez które może to światło wyjść na zewnątrz. I poczuj światło z twojego serca, Jak rozpromienia całe Twoje ciało, jak rozpromienia ciepłem, blaskiem całe pomieszczenie, w którym jesteś fizycznie, pokój, w którym teraz jesteś, słuchasz tej wizualizacji, ale też cały dom. Zobacz, jak z Twojego serca światło rozpromienia się na zewnątrz, rozchodzi się na zewnątrz. Jak Twoje serce jest światłem, że ono światłem jest. Zobacz to. Zobacz, jak światło Twojego serca otula przestrzeń. Otula przestrzeń Twojego domu, ale też przestrzeń Twojego miasta, przestrzeń ziemi. Wyobraź sobie, jak tylko możesz, najdalej, światło Twojego serca. Przepiękne, białe, perłowe, złociste, różowe, zielonkawe, błękitne, fioletowe, żółte, złote, perłowo-białe. Pełne kolorów, perłowe, złociste, błękitne, różowe, zielone, niebieskie, fioletowe, pomarańczowe, czerwone, żółte, zielone, niebieskie, turkusowe. Powoli, powolutku wróć do komnaty serca, do świątyni, znajdź drzwi do windy i z powrotem wjedź windą do góry, do swojej głowy. <laughs> Otwórz drzwi i zobacz, że jest tam już tylko spokój. Wszystkie myśli się wyciszyły. Jest spokój, jest lekkość, jest miłość. Otwórz oczy i wróć do tu i teraz. Dziękuję Ci.